24 września 2022 roku odbył się siódmy już Festiwal Pięknej Książki, którego organizatorami są Biblioteka Publiczna w Piasecznie oraz Fundacja Arka imienia Józefa Wilkonia. Zorganizowaliśmy mnóstwo atrakcji, warsztaty, wystawy, koncerty, a także spotkania autorskie. Zobaczmy, co dzieje się w środku.
Na siódmym Festiwalu Pięknej Książki w Piasecznie mamy ponad 20 wystawców. Wydawnictwa prezentują przepięknie ilustrowane książki, pięknie wydane. Zapraszamy do oglądania.
Mamy klasykę dla dzieci. Mamy Julka Mała Weterynarka o małej Julce, która pomaga mamie w gabinecie i uczy się, jak dbać o zwierzątka. Mamy detektywistyczne książki, serię Sherlocka Holmesa zaadaptowanych dla dzieci, jak i złodziejaszka Arsène Lupin.
Mimo dość wąskiego profilu mamy książki dla wszystkich, dla osób w każdej grupie wiekowej. Dla najmłodszych to jest od 6 roku życia opowiadania Bazyli Licho Marty Kisiel. Dla trochę starszych Tajemnice Dąbrówki to jest fantastyka słowiańska dla dzieci Kasi Bereniki Miszczuk. No i chłopcom szczególnie polecam Pawełka i całą resztę Jacka Galińskiego. Każdy może znaleźć coś dla siebie.
To jest drugie wydanie, ale szczególne, bo rozszerzone o tłumaczenie znakomite w języku angielskim. Antonia Lloyd-Jones przetłumaczyła, podobnie jak wcześniej Kici Kici Miał Józefa Wilkonia. Nika nadała kształt i charakter tym wszystkim 10 hartom. No a moja skromna osoba napisała tę rymowankę, którą tak naprawdę od razu wiedziałam, że Nika to powinna narysować, znając jej twórczość, jej kreskę.
Przed budynkiem biblioteki w Piasecznie jest obecnie wystawa Harty w trakcie harców. Jest taki bardzo bezpośredni kontakt, fajnie to wygląda w dużym formacie.
To już siódme spotkanie z piękną książką w Piasecznie, siódmy Festiwal Pięknej Książki. To jest okazja do spotkania z wydawcami, autorami, ilustratorami, z całym środowiskiem, które docenia piękną książkę. To także oczywiście multum atrakcji, warsztaty, koncerty. Cieszę się, że tego typu spotkania odbywają się w Piasecznie. W obecnych czasach, kiedy mamy częściej do czynienia z ekranem smartfona, komputera czy telewizora, tym bardziej doceniamy spotkania z książką. Mam nadzieję, że będziemy już bez żadnych przerw pandemicznych spotykali się co roku i świętowali Festiwal Pięknej Książki.
Siódmy Festiwal Pięknej Książki dobiegł końca. Dziękujemy Wam za Waszą obecność, za miłe słowa, udział w wydarzeniach i zapraszamy za rok.